Psalm 102. Modlitwa nędznego, gdy omdlewa i wylewa przed Panem skargę swoją. Panie, usłysz modlitwę moją, a wołanie moje niechaj do Ciebie dojdzie. Nie skrywaj oblicza swego przede mną w dzień mego uciśnienia. Skłoń ucho swoje ku mnie w dzień, kiedy Cię wzywam. Śpiesznie wysłuchaj mię, bo nikną dni moje jak dym, a kości moje są jak od żaru rozpalone. Osmalone i zeschłe jak trawa jest serce moje, także zapomniałem jeść chleb swój. Od głośnego wzdychania mego przylgnęły kości moje do ciała mego. Stałem się podobny do pelikana na pustyni, jestem jak sowa na gruzach. Czuwam i jestem jak ptak samotny na dachu. Codziennie szydzą ze mnie wrogowie moi, a ci, co szaleją przeciwko mnie, przysięgają na mnie. Bo jadam popiół jak chleb, a napój swój mieszam ze łzami, dla gniewu Twego i zapalczywości Twojej. Boś Ty mnie wywyższył i Tyś mnie strącił. Dni moje są jak cień wydłużony i usycham jak trawa. Ale Ty, Panie, trwasz na wieki, a pamięć o Tobie od pokolenia do pokolenia. Ty powstaniesz, zmiłujesz się nad Syjonem, bo czas, abyś go ułaskawił, bo przyszedł czas naznaczony. Albowiem słudzy Twoi mają upodobanie w kamieniach Jego, a nad rumowiskiem Jego ubolewają. Wówczas narody bać się będą imienia Pańskiego, a wszyscy królowie ziemscy wspaniałości Twojej. Zaiste Pan odbuduje Syjon, okaże się w chwale swojej. Zwróci się do modlitwy opuszczonych i nie pogardzi modlitwą ich. Będzie to zapisane dla przyszłego pokolenia, a lud, który ma być stworzony, chwalić będzie Pana. Bo spojrzał z wysokości świątyni swej. Pan patrzył z nieba na ziemię, aby usłyszeć wzdychania uwięzionych i aby uwolnić na śmierć skazanych, aby oznajmiono na Syjonie imię Pana i w Jerozolimie chwałę Jego, gdy się wspólnie zgromadzą narody i królestwa, aby służyć Panu. Złamał na drodze siłę moją, skrócił dni moje. Mówię, Boże mój, nie zabieraj mnie w połowie dni moich. Lata Twoje od pokolenia do pokolenia.
Niegdyś ugruntowałeś ziemię, a niebiosa są dziełem rąk Twoich. One przeminą, ale Ty pozostaniesz. I wszystkie one jak odzienie zwiotczeją, jak szatę zmienisz je i odmienione będą. Ale Ty pozostaniesz ten sam, a lata Twoje nie skończą się. Dzieci sług Twoich spokojnie mieszkać będą, a potomstwo ich ostanie się przed Tobą.